Cześć, witam Was z nad Zatoki Tracz, czyli jezioro Kisajno. Po tytule wiecie już, gdzie się dzisiaj wybieramy. Kilka tygodni temu odezwał się do mnie Piotr wraz ze swoją małżonką Leną, którzy prowadzą Twist Charter, czyli czarter żaglówek i houseboatów wypływający właśnie ze Strandy. No i przekonali mnie tym, że w końcu pierwszy raz w życiu zobaczę jezioro Dobskie z wody, no bo jako motorowodniak i fan motorówek, houseboatów czy jachtów powiedzieli, że pokażą mi w końcu prawdziwe Mazury z żaglówki. No nie trudno się zgodzić z tym, co powiedzieli, czyli faktycznie pokazanie prawdziwych Mazur z żaglówki, czyli atrybutu właściwie szlaku Wielkich Jezior Mazurskich. Zapraszam Was w rejs nad Jezioro Dobskie z Twist Charter i Piotrem. Jezioro Kisajno powitało mnie wspaniałą pogodą, idealną na poznawanie nowych miejsc i nowych ludzi. A jeśli już przy tym jesteśmy, to poznajcie Piotra. Skoro już wszyscy zdążyliśmy się poznać, nie pozostaje nic innego, jak popłynąć w rejs nad Jezioro Dobskie. Zapraszam! No dobra, motorowodniacy, stwierdzam, że Jezioro Dobskie od strony wody, na którym jestem pierwszy raz, właśnie będąc za akweną, zachwyca mocniej jeszcze niż ląd. Dlatego Piotrek zrobił kawał dobrej roboty, o ile zaraz nie wypadnę z żaglówki. <laughs> Ale jest rewelacyjny, naprawdę świetna zabawa. Trzeba przyznać, że strefa ciszy faktycznie zobowiązuje, bo nawet wiatr przestał wiać i można cokolwiek nagrać i powiedzieć. Chociaż w sumie chyba widoki są fajniejsze niż to, co ja mówię, więc zostajmy może przy widokach.
My już z Piotrem wracamy na jednym żaglu, drugi został zwinięty, bo troszkę powiało, ale przyznam, że rewelacyjna zabawa i chyba będę częściej korzystał z żaglówek. Dobra, koniec tego dobrego. Przycumowaliśmy w Strandzie. Teraz czas zjeść coś dobrego w Giżycku. Piotr już tam pomaga kolejnej osobie, która zaraz wypływa na, no zapewne na Jezioro Dobskie. Więc trzymajcie się, pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia na Mazurach.